Cześć, cześć, witajcie. Witam was już w trzecim odcinku z gry Ark Survival Evolved z D L C pod nazwą Genesis. Zapraszam do oglądania. No dobra, cześć. Jak widać, mam tu przy sobie Raptora, X-Raptora, którego mi się jakimś cudem udało oswoić. Między odcin-, na cie-, na między odcinkami udało mi się jeszcze oswoić drugiego Raptora oraz tego olbrzymiego dzika Deonodona. A niestety jeden i drugi mi z-, zginął. Na, na szczęście zdołałem jednego na, jakoś uchronić i przeprowadzić do bazy. Zauważyłem, że nasz Parazor jest wyjątkowo silny, ponieważ ma już chyba dwa tysiące punktów zdrowia, zadaje po czterdzieści pięć punktów zdrowia i ma trzysta procent prędkości. Poza tym ma jeszcze tysiąc siedemset punktów udźwigu. Jak widać, mój dom, e, dość się mocno rozwinął. Tak jak ja sam mam już, em, kilka metalowych narzędzi i metalową pikę. Ma też na sobie już skórzany cały secior. E, w skrzyni tutaj nie ma specjalnie dużo. Mm, niepotrzebne materiały sobie tu użyłem. O, tu jeszcze mam trochę metalu, poczekajcie, wrzucę sobie go na chwilę do piecy. I co do piecy, ponieważ udało mi się, e, niedaleko znaleźć, może niedaleko, ale w dość fajnym miejscu, dużą ilość, e, dużą ilość metalu. Możemy się na, za chwilę tam wybrać. Byłem też, teleportowałem się na biom wulkaniczny z ciekawości zobaczyć, czy tam jakieś żelazo znajdę. Ale tam było po prostu za gorąco i zbyt niebezpiecznie, żeby cokolwiek zbierać. I, i tak nie było tam specjalnie tego żelaza za dużo, więc, e, natychmiast stamtąd uciekłem. Za to, za to na Bug znalazłem fajne miejsce e, do zbierania żelaza. Chyba ma koordynaty siedemdziesiąt, e, nie, nie, chyba siedemdziesiąt trzy na siedemdziesiąt sześć, gdzieś w tamtą stronę. Zaraz się tam może wybierzemy. Słuchajcie, e, musiałem na chwilę przerwać naszą wędrówkę po żelazo, ponieważ udało mi się na drodze napotkać nowo, nowe stworzenie, ajajaj, które zostało... Gdzie ono jest? Gdzie on jest? Nowe stworzenie, które właśnie... Jedno ze słynniejszych stworzeń, które zostało dodane w tym D L C. To jest chyba Bloodstalker, no właśnie. Spadaj stąd! Oj, oj, oj. Gdzie jest mój parazaur? Szybko wiejemy. Chyba nie damy mu rady, wiecie? Ma dziewięćdziesiąty piąty poziom. Muszę spróbować przed nim uciec. Muszę sobie szybko jeszcze raz dać jeden punkt w szybkość. Wiej, kolego, bo on cię rozerwie na strzępy. Szybko!
Dobra, szybko uciekamy. Jakiś kolejny dzik, szybciej! Oj, oj. Wiejemy. Ale mnie przed tą siecią złapał. Oj, oj, musimy chyba zrobić małe cięcie. A pójdę po to szybko, po to żelazo i zaraz do was wracam. Kurde. Akurat na odcinku udało mi się go spotkać. Okej, po tej małej scenie akcji udało mi się w końcu dotrzeć do tego miejsca. Tu jeszcze mogę iść kawałek w tamtą stronę i tam będzie tego żelaza jeszcze więcej, ale tu i tak mam go pod dostatkiem. Wydobędziemy sobie te trzy skałki, które tutaj znalazłem i zaraz wracamy chyba do domu. I na dzi-, w dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku wybierzemy się na, jak to się nazywa, biom wulkaniczny, że wam, chcę, chciałbym go wam, go wam pokazać, ponieważ jest co oglądać w przypadku biomu wulkanicznego. Jest wyjątkowo niebezpieczny, bo można tam spotkać mm, wiele drapieżników typu ognisty, ponieważ zauważyłem, że tutaj wiele stworzeń, które mają przydomek tak jakby X, oznaczają, że na przykład kiedy spotkamy tyranozaura X na biomie wulkanicznym, to prawdopodobnie, prawdopodobnie to będzie tak jakby ognisty tyranozaur będzie, będzie miał po prostu inną skórkę na siebie nałożoną, innego skina, inną teksturę. W zależności na jakim obszarze będzie on występował. Kurde, a ten Bloodstalker to naprawdę, żeby go spotkać to... Nie, nie zapomniałem wam powiedzieć, jak on się nazywa. To był Bloodstalker, Stalker, czyli tak jakby na polski to jest e, krwawy prześladowca. To jest e, pająk o sześciu nogach, potrafiący strzelać siecią, bardzo sprawnie i szybko skakać po drzewach. Potrafi łapać swoich przeciwników w sieć i co najlepsze, po jego oswojeniu wiem, że działa dla nas jako taki egzoszkielet. Taki e, wisi nam na plecach i dzięki niemu możemy się bardzo szybko przemieszczać za pomocą tych jego sieci, biegając e, dzięki niemu. Lecz niestety na razie nie, jest, nie, jestem, nie jestem sobie w stanie wyobrazić, jak go można oswoić. Już się bałem, że tam wtedy padnę. Mój parazor na szczęście był w miarę szybki, więc dało mu uciec. Ale kurde, zabrał nam połowę H P, nawet nie było co z nim walczyć, bo rozerwałby nas. Tam jeszcze był ten Demorgeogon, ten demo, Demoogon. Nie, nie, nigdy nie, niektórych stworzeń nie potrafię wypowiedzieć nazwy. Ten dzik taki, knur. Dobra, dam, dam mu trochę tego żelaza do niego, niech on to dźwiga. I chyba wracamy do domu powoli. Tam jeszcze po drodze udało mi się małą grudkę kryształu znaleźć. <clears throat> Nie zbierałem go specjalnie dużo, tylko tam dwie sztuki zebrałem na Spyglassa, jak widać na lunetę. Bo tu gdzieś go widziałem, tego Bloodstalkera, chciałem go wam go trochę dokładniej pokazać. O, tu łazi. Chyba do mnie nie strzeli siecią, nie chciałbym, żeby mnie stąd dorwał. O, tu są jego odnóża. No. To jest niewiarygodnie niebezpieczne stworzenie. Eee...
Widzę, że jest jakiś e, maksymalny e, efekt oswojenia jest jakiś e, na trzydziestu procentach. Nie wiem, co to oznacza do końca. Kurde, duży jest. Myślałem, że na, na, na trailerze wygląda na dużo mniejszego. Dobra. Łazi, chyba chce mnie dorwać. Ja to uciekam. Kiedy indziej się nim zajmiemy. Oj, no i znowu kolejne cięcie. Znowu chciałem wam go pokazać. Tutaj na drzewie siedzi, jak widać. No. Jak tutaj sobie szedłem w kierunku domu, to z siodła mnie próbował siecią zdjąć. Na szczęście, na szczęście się jakoś wydostałem. W ogóle jakiś jest dziwny system wydostawania się z tej jego sieci. Trzeba się jakoś rzucać, atakować tą jego sieć. Nie wiem do końca. Ale jakoś mi się udało. Zauważyłem, że właśnie często, często takie mechaniki w Arku są dosyć niejasne. I co jeszcze zauważyłem? Yy, te, te Bloodstalkery zaczęły się pojawiać dopiero bardzo niedawno, bo wcześniej ich nie widziałem. To ja widzicie, podczas jednej tej wyprawy spotkałem aż dwa, o dziwo. No dobra, jesteśmy już niedaleko domu, <clears throat> z tego co się orientuję. No, to jest gdzieś tutaj. Już mniej więcej pamiętam, gdzie to jest, bo ostatnio jak skończyłem odcinek, to się zgubiłem, musiałem szukać potem mojego domu przez, nie wiem, chyba pół godziny go musiałem szukać. O, widzę, te papajara tu jest nawet, widzicie? Te papajara się tu pojawiła. Hmm, też jakaś widzę X. Nie mamy strzał, to jej nie uśpię, nie oswoję, abym chciał. Ka- od kamieni pewnie umrze, więc nie, nie ma co ryzykować nawet. Dobra, to już jest chyba gdzieś tutaj, prawda? Zaraz się, zaraz zobaczę. Nie, chyba bardziej w tamtą stronę. No, przebij się przez te drzewa. Jeszcze raz, teraz w tą bardziej stronę i to już jest gdzieś niedaleko. Co mam pomysł, mam pomysł, jak możemy to sprawdzić. Jejku, myślałem, że coś mi tutaj chce, chce już zjeść tylko iguanodon. Dobra, wiem, jak możemy to łatwo sprawdzić. O, możemy powiedzieć cześć, cześć. Yy... Tamtą stronę jest, jest obszar misji. Wiem, że mój, mój, mój dom właśnie się znajdował koło takiego obszaru, ale to jest za daleko w tamtą stronę, więc pojedziemy sobie tam. Dobra. Mam nadzieję, że żadnych Bloodstalkerów więcej nie spotkam, bo może się dla mnie bardzo źle tym razem skończyć. Ostatnio miałem farta, raz uciekłem, a drugi raz się z tej sieci jakoś wyrwałem. Nie wiem, czy może być tak łatwo przez cały czas. Dobra, tu jakiś dzik jest. Sobie go ominiemy. Kurde, nie w tą stronę cały czas. Uuu. Glitch znaleźliśmy, naprawimy go sobie. To przy okazji trochę heksagonów dostaniemy. Oj, coś nas bije.
While I was fixing that glitch, I took a squiz at some maps for the Genesis simulation.
Co jest? Uspokój się.
I'll spare you the trouble of looking.
Halo.
There's no good way to walk from biome to biome.
Aha, dzik.
But when I've got The right coordinates, I can teleport us from place to place, biome to biome.
Czekajcie, czekajcie. Kurde, gdzie jest? W tamtym kierunku musimy się, a nie, te, tu musimy się kierować.
I like to do walk about as much as the next scratch his own personality, but teleporting is aces for getting somewhere fast.
Na pewno w tym? Tak, w tę stronę musimy się kierować, żeby dotrzeć jakoś do naszego mieszkanka. Tam ta papajera lata. Dobra. Może mi się kiedyś później da, uda mi się oswoić, jak będę przechodził akurat obok. Dobra, tu już jest niedaleko. Czuję w kościach, że jesteśmy już bardzo niedaleko. Obym się tylko nie pomylił. No, to już jest chyba tutaj, to jest moja ten. To jest ta, ten obszar właśnie misji, który, ko, ko, obok którego ja mieszkam. Ech, dobra. Zaraz się właśnie, tak jak mówiłem, przejdziemy się po paru biomach w sumie możemy się przejść z ciekawości, żeby wam je zaprezentować, jak one mniej więcej wyglądają. Hmm. Hmm. Co do tych obszarów misji, to one są też o tyle... A, Karno. Spróbujemy go w sumie zabić, bo Karno w sumie nie jest aż taki ciężki dla, dla nas. Ten jeszcze jakiś słaby się pojawił, to... Ostatnio udało mi się pokonać takiego na dziewięćdziesiątym piątym poziomie. Ja tam miał jakiś słaby dwudziesty zaledwie. Dobra. W tą stronę. Nie wiem, czy trochę nie przerąbałem. Tutaj gdzieś? No. Hmm, chyba zaraz do was wracam, jak w końcu znajdę mój dom. Oj, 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 mi się trochę materiału nie zapisało. Jak widzicie, jestem na wulkanicznym biomie. Tam udało mi się jakoś do-, dotrzeć do tego domu, na szczęście. Zaraz tam sobie wrócimy. I pewnie zapytacie, dlaczego się znajduję właśnie na wulkanicznym biomie. Chciałem wam go zaprezentować. Jak widzicie, jest tu wszędzie dookoła pełno ognia, kamieni, lawy i tym podobnych. Wybrałem się tu przede wszystkim, żeby wam pokazać e, Magmazaura, czyli jedno z nowych stworzeń, które zostało dodane w tym D L C. Wiem, że często występuje w różnych bajorach lawy. Ajajaj. Chyba będę musiał chyba muszę się zaraz teleportować, bo zaraz tu zginę po prostu. Podobnie jak ten kentrozaur obok. Kurde, aż trochę mi się, trochę mi się za, tego, ma, trochę mi się e, materiału nie zapisało. Chyba sobie na chwilę wrócimy do zwy-, zwykłego świata, ponieważ tutaj... Mm, nie to. Ponieważ tutaj za bardzo nie mogę dłużej przebywać. Mm, dobra.
Teleport ready.
Zauważyłem, że podczas teleportacji każdy z tych takich e, półkul, które nas otaczają podczas teleportowania, mają różne kolory, w zależności gdzie się teleportujemy. Jak się teleportowałem tutaj na biom wulkaniczny, to była czerwona. Co do tego biomu, to zauważyłem, że jest strasznie dużo wszędzie mm, ropy naftowej oraz metalu. Wcześniej go nie zauważałem, ponieważ tam chyba mm, byłem zbyt przejęty tym, co, tym, co się tutaj dookoła dzieje.
Activated.
O, dobra. Eee, <clears throat> I dopiero teraz, jak sobie tutaj się teleportowałem, szukałem tego magmazaura dla was, to <clears throat> spotkałem kilka <clears throat> grudek żelaza. Niestety ich nie zbierałem, bo żelaza mam na razie dosyć sporo tam w piecach. Poza tym nie chciałem się przeciążać, żeby w razie czego móc szybko uciekać. No, tam jeszcze zauważyłem, jak wracałem do naszego domu na Bug, zauważyłem, że niedaleko <clears throat> znajduje się mała grudka, nie mała, nawet spora grudka żelaza, małe skupisko żelaza, tu widzę jeszcze jakieś jest.
Teleporting always makes me a bit dizzy.
Gdzie my się pojawiliśmy? Ej, to kawałeczek od naszego domu. Ej, to jest praktycznie tutaj. Co mnie uderzyło? Co tym razem? E, to brówka, spadaj. No, i co teraz? No, tu jest widzę sporo, sporo tego żelaza. Jak widzicie, naprawdę jest tutaj masę. O, tu jest fiomia. Fiomi się nie za bardzo będę przejmować, ale bardziej mi chodzi o to żelazo, dobra. Teraz nasz dom jest... Ej, tu nasz dom jest, powinien być już bardzo... Ajajć. A mi się upadło. Powinien być już gdzieś niedaleko, chyba... No nie, nie mówcie, że to jest tutaj. Czy to jest mój dom? Jakiś karno łazi. Tu jest chyba wejście do mojego domu, nie jestem pewien. Nie, to nie tutaj. Tylko mi nie mówcie, że mieszkam na tym samym wzgórzu, na którym znajduje się tyle żelaza. Eee, Helena, pokaż mi, kurde, obszar misji. Hmm. Kurde, zgubiłem własny dom znowu. Zauważyłem, bo mój dom znajduje się gdzieś niedaleko obszaru misji. Tak można powiedzieć na granicy. Ej, miałeś mi pokazać obszar. Czemu nie pokazałaś? O, dobrze. Przed chwilą właśnie weszłem, wszedłem w ten obszar. I gdzie ja teraz się znajduję? Jak jest tak, to muszę iść w tą stronę bardziej. Czyli tam jest gdzieś moja chałupa, tylko tu jest Karnotaur na drodze, musimy go jakoś wyminąć. Czyli wiem, że tu niedaleko będę miał żelazo, tyle fajnie. Nie będę musiał aż tam chodzić koło tego Bloodstalkera, Stalkera, żeby po żelazo, więc będę miał to, po prostu będę miał pod nosem to żelazo, nie będę musiał się przejmować jakimiś dalekimi wyprawami. Dobra, to już, to już jest chyba tutaj, no. Pamiętam to wzgórze jak was... Pamiętam to wzgórze jak własne narodziny.
No, tu jest taki pagórek obok. Bezpiecznie tu jest. No, powiedzmy. Chyba. To jest tutaj? Czy ja się znowu zgubiłem? W tamtą stronę gdzieś. A ja się zmęczyłem. O nie, ważki do mnie lecą. Muszki, musimy od nich szybko uciekać. <laughs> No kurczę, znowu się zgubiłem. Eee, mój domek jest... Gdzieś tutaj powinien być. Dobrze patrzę? siedemdziesiąt... W tamtą stronę jeszcze kawałeczek. Pamiętam, że na właśnie tam mi się kawałeczek właśnie nagrania nie zapisał. Jedyne co pamiętam to, że chyba miałem te, mój dom był na koordynatach pięćdziesiąt pięć na siedemdziesiąt. Więc o tyle mam fajnie, że przynajmniej wiem, jakie to są koordynaty mniej więcej. O, to jest to. No to już jest na pewno to. Na pewno? pięćdziesiąt. No to już jest na pewno tutaj. Ajajaj, mrówki spadać. Te latające są najgorsze, jak już się ich pozbędę, to mogę wiać. Dobra, uciekamy teraz. Przed tymi naziemnymi po prostu mogę zwiać, a te latające są najbardziej upierdliwe. A, znowu się zmęczyłem. Kucnijmy sobie na chwilę, jeszcze raz zerknijmy w mapę. No to jest gdzieś tutaj ewidentnie. O nie, jeszcze jedna mrówka latająca. Dobra. Biegniemy dalej. Kurde, no. Gdzie to jest? Tam teraz mi pokazuje, że to jest. Albo tutaj? Och, po wielu godzinach wędrówki w końcu znowu udało mi się tutaj dotrzeć. Mm. Na tamtym wzgórzu, mm, bo ja mieszkam na takim jakby wzgórzu, można powiedzieć. I zaraz po tej stronie, jak się tutaj, jak, teraz jak pokazuję końcówką dzidy, o tam, znajduje się masa żelaza, jeszcze więcej niż tam, gdzie byłem na, wędru-, na wyprawie. Więc będę miał o tyle łatwo. Tylko nie wiem za bardzo, jak się tam dostać, bo widziałem, że nie ma żadnego wejścia. Będę musiał chyba jakiś most zbudować albo coś do latania oswoić. Dobra, pochodnią tam. Ile to ma H P? Dobra. Koniec tego dobrego. O, to jeszcze tutaj mnie, tu mi ich biją.
Spokój czy jeszcze? O, mogę znowu się przywitać. I kolejne trzysta heksagonów, spoko. Ciekawe, ile jeszcze już ich właściwie mam? trzy tysiące prawie, super. Jeszcze zauważyłem coś ciekawego w sklepie u niej jest. Zaraz wam to pokażę. E, o, właśnie to.
Some hexagons keen to spend.
To jest e, Kryopod i widzę, że jest wart aż ty, tylko pięćset jest, patrzcie, wart. Kryopod służy do teleportowania stworzeń, znaczy możemy, możemy zamknąć swoje stworzenie w tym kriopodzie, trochę jak w Pokeballu, i po prostu sobie je transportować w ten sposób. Widzę, że ten, widzę, że ten kryopod wcale nie jest, nie jest aż taki drogi. Tu jeszcze chyba lecą, tym się jeszcze trzeba zająć. Dobra, rozerwiemy je tym razem my. No, po robocie. Jeszcze tutaj. A nie, niechcący swojego podpaliłem, ale nic bardzo nie będzie, jest wyłączony amplifier. Znaczy nie, friendly fire, ogień bratobójczy mi chodziło. Dobrze, że chyba to nazwałem tym razem. Dobra. <sighs> Nareszcie spokój. Tam słyszałem, tam słyszę, że coś, jeszcze coś tam lata, ale nie będę się tym specjalnie przejmować. W ogóle uznałem, że większy domek chyba na razie nie jest mi potrzebny. Sobie weźmiemy to żelazo. Bo tak naprawdę mam tu wszystko, czego mi potrzeba. Dwa piece, crafting. Znaczy chodzi mi kowadło. Yy, no nie, no nie. Spadać. To są kolejne muchy. O nie, znowu się biją. Jeszcze. Te muszki są naprawdę denerwujące, ponieważ bez przerwy, bez przerwy tu nowe przelatują. Nie zadają specjalnie dużo, ale trzeba się ich jednak pozbyć, bo mogą po jakimś czasie nawet nas zabić. Dobra, wszystko. Czy jeszcze? Tu jeszcze są. Tam jeszcze lecą. Czego mi brakuje? Drewna mi brakuje na kolejną pochodnię. Nie, nie widzę, że zauważyłem, że nie rozwijam się specjalnie za szybko, ale przynajmniej mamy już trochę żelaza, to o tyle dobrze. Tu jeszcze są te muszki. Już? Nie, tu jeszcze są.
Ale ich tu jest, tych chmar. O Bożeż ty. A co jest z moim raptorem? Widziałem, że jest cały zakrwawiony, chyba już chyba nic mu nie jest, nie? On jest prawie martwy. Oj, oj, oj. Jeszcze widzę, mu H P, H P trzeba trochę zregenerować. Te durne owadziska go prawie zabiły. O jejku, jejku. Dobra, zrobimy sobie może jeszcze kuszę w międzyczasie, może nam starczy materiałów. Ja się zmęczyłem. Mm, weapons i range gdzieś powinno być. O, jest range. Kusza. Do kuszy potrzebujemy drewna. Drewno mamy. O, nawet dwie. Dobra, jedną sobie chyba na razie zrobimy, nie potrzebujemy dwóch. Primitive, melee. Miecz możemy zrobić chyba. Z czego jeszcze? Metalu nam braknie? A, dużo widzę metalu jest potrzebny na to. Eee, jeszcze to chciałbym zrobić, tylko skóry nam będzie brakować. A skóry widzę mamy dużo. Sierp, to co, to co potrzebuję. To czego potrzebuję. Ciekawe, czy z kuszy też dałby radę atakować te owady. <laughs> O nie, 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 nie. Wydajecie mi spokój. Ja to stąd uciekam, ja się teleportuję na białą... Może tym razem oceaniczny się, może zespawnujemy, bo już na ognistym byliśmy chwilę. To jeszcze wam przy okazji pokażę... Nie to. Jeszcze wam pokażę oceaniczny biom, gdzie on jest. Szybko. Może na, może na, e, może na wschód. A teraz laguje przez te owady. Trzeba się ich wszystkich wyzbyć, szybko. Kurde, ale laguje przez nie. Dobra, pozbyliśmy się ich chyba. Ale zaczęło coś lagować dziwnie. Nie wiem, jak będzie na tym...
Activated.
Dobra, nie wiem jak, jak, jak będzie na tym biomie oceanicznym, bo widziałem, że tam pisało, że to jest biom cięż, ciężki, a jak dobrze wiemy, na biomie arktycznym było średnio ciężko, chociaż tam tak naprawdę od razu ginęliśmy przez niską temperaturę, to nie wiem jak tutaj będzie. Pewnie będzie tak, że się od razu na przykład w morzu pojawimy, czy coś. Oby nie. Albo na przykład to jest po prostu jeden wielki ocean, nie ma żadnych wysepek, na których można się pojawić. Dobra, i chyba powoli kończymy też, będziemy powoli kończyć odcinek, tylko się jeszcze przejdziemy do tego biomu oceanicznego, bo już jest trochę odcinka, bo już trochę nagrania mamy.
Coordinates confirmed. Teleport complete.
O! O kurde. Ładnie tutaj.
Ale dżungla tutaj jest. Poczekajcie, wytnę sobie te krzaki może, żeby coś, żebyście coś widzieli. Kurde, sierpa nie wziąłem. A trudno. O! Kaczka. Tego będę musiał sobie za niedługo oswoić, bo on, on widzę, że tu jest strasznie dużo wody dookoła. A wiem, że on może pływać po wodzie i jednocześnie latać. Co mi się bardzo przyda.
As I closed that glitch, I caught a glimpse of the survivor database.
Dzięki za kolejne tysiąc heksagonów. Wiecie co, może sobie za chwilę, zaraz może sobie go spróbuję oswoić.
You came from all over Earth, and all over its history.
Mam strzały usypiające? A, nie mam. Może spróbujemy kamieniami, tylko musimy poczekać, aż się nad tą wysepką prze przeleci.
I don't know how much of it you remember, though. As for how you got into the Genesis simulation, well, your guess is as good as mine.
To sobie go po prostu obalę bolą. O, to też jest kolejne nowe stworzenie.
You should be proud, though. The whole point of the simulation is to identify the very best survivors.
Dobrze, przestań gadać. To jest kolejne nowe stworzenie, czyli ol-, można powiedzieć taki olbrzymi żółw o sześciu nogach.
And you're alive right now, so you're in the running.
Ucisz się wreszcie. Dobra. To jest kolejne nowe stworzenie, które też pewnie było widać na trailerze. Czyli olbrzymi sześcionogi żółw, na którym można, wiem, coś budować. Jak widać, ma nawet plecy specjalnie pod to e, ułożone. W kształcie właśnie takiej platformy. E, spróbujemy sobie wyjść wyżej, bo nie chciałbym spaść. Nie wiem w sumie, co jest ciężkiego w tym biomie. Może występuje tu jakiś, nie wiem, jakiś, jakiś, jakiś wyjątkowo ciężki przeciwnik, z którym pewnie będziemy mieli problemy. A to co? Yy, uuu, to jest jakaś misja. Hmm. Też kolejna misja, ale chyba nie będę się za bardzo nią przejmować. Tu jeszcze widzę, jakiś ma e, składzik w sobie. O, jest żółw, może nam się uda na niego wskoczyć. A, nie udało się. Nie będę go denerwować, bo boję się, że może się okazać neutralny i nagle nas zaatakuje przez to. A, no to co? Chyba już będziemy chyba powoli już kończyć odcinek. Pokazałem, pokazałem wam dzisiaj część biomu wulkanicznego i jak widać biom oceaniczny. Będę musiał sobie tamto stworzenie oswoić, ponieważ bez niego raczej tu będzie się cięż-, ciężko gdziekolwiek dostać. Tam widzę, jest jakaś spora wysepka. Gdzie to jest? W tamtą stronę. I co też zauważyłem, to to, że nie można za bardzo e, przemieszczać się między biomami bez teleportacji, ponieważ oddziela ich taka niewidzialna ściana, trochę jak taka granica świata. Ciekawe, co jest pod wodą, bo w sumie to jest... Ajdź, to jest biom oceaniczny, tu powinno być właśnie dobrze rozwinięte morze. No. Robi, robi wrażenie. Tu jest jeszcze jakaś kolejna misja. Zauważyłem, że w tym morzu powoli, bardzo powoli tracimy e, tlen. Spójrzcie. Patrzcie, jak nam powoli spada. Po jednej, po jednej dziesiątce, jed, po jednej dziesiątej jednostki. A, to jakiś megalodon pływa. Co to za bąbel?
O kurde, co się stało? Yy, nie wiem, co się właśnie stało, ale mam odnowioną staminę i tlen. A, ja chyba byłem wewnątrz tego bombla. Czekajcie, tu widziałem jeszcze jeden gdzieś. O, tu jest jakiś jeszcze. Czy ja mogę do niego wpłynąć, czy jak? Co się stało? No, jestem chyba wewnątrz jego, patrzcie, chyba. Właśnie go przebiłem, tak mi się wydaje. Tu jakieś megalodony pływają. Chyba, no i co, to chyba już byłoby na tyle w, dziś, w, dziś, w dzisiejszym odcinku. Widzę, widzę, że jeszcze trochę tych żółwi tutaj jest. Ja już będę chyba powoli kończył, bo trochę już nagrania mamy. Tu jeszcze jakaś ruina, kurde, tu będzie dużo do penetracji, widzę, do zwiedzania. Chyba widzimy się już w następnym odcinku z tego D L C. Może za, może postaram się już jakieś, jakieś inne, lepsze stworzenia oswoić na innych biomach, kto wie. Mogę powiedzieć, że tylko jak zwykle elo elo. Zanim zakończę odcinek, spróbuję jeszcze tą kaczkę unieruchomić. Pasowałoby ją, fajnie byłoby ją oswoić. Dobra. Śpi. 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 O, udało się. Uśpiliśmy ją, super. Dobra, to już chyba było naprawdę, naprawdę byłoby już chyba elo elo. Wiem, że ona chyba je niestety tylko rybie mięso i będę musiał się jakoś z powrotem tutaj dostać jeszcze. Tylko nie wiem za bardzo jak. Będę musiał się jakoś właśnie po to rybie mięso dostać na dół. I żeby móc jakoś z powrotem wrócić do góry. Tu widziałem jakieś fajne wejście, było z tyłu, ale to jakiś kawałek stąd. Ale co, widzimy się już chyba w następnym odcinku. Czekajcie chwilę, ona ma, on, mogę u niej kupić rybie mięso? No. Nie mogę na nią najechać. Co ty robisz? Dobra, trudno. Widzimy się już w następnym odcinku. Może mi się uda jakoś oswoić tą kaczkę. Mogę już powiedzieć tak jak z-, ostatnio to już mówiłem na koniec odcinka. Elo, elo.
PlayStation.